Siemanko, ja dzisiaj pokażę, jak zrobić swoją własną grę i strona będzie ogólnie w opisie i jeszcze wam podam www.sploder.com. Ja na to mówię Sploder, więc klikamy Make a Games. No i tu jest, wiecie, taki kreator gier. Retro Arcade, Platformer Creator, Psychic Puzzle i Classic, wiecie, coś tam, coś tam. <laughs> Dobra. Ja sobie wybiorę Platformer i Creator. O, i jest też Adventure Creator i Graphics Editor. To jest akurat Graphics Editor, ale właśnie sam nie wiem, bo nie, jeszcze tego nie próbowałem. I tu ja stworzę demo grę ogólnie i będzie to ta gra będzie parkour. Przenosimy sobie ludzika tam, gdzie chcemy. Ja zrobię grę. Przenosimy bloczek na przykład sobie tutaj, drugi tutaj i patrzymy, czy to będzie działać i klikamy tutaj test, do góry to jest i test game czy level. I ja w game. Dobra. No i jest taki mieczek, click to play, tutaj klikamy. No i push R to radar. Tu chodzimy ze strzałeczkami normalnie, jest też dźwięk, można sobie dodać jakąś muzyczkę. Można sobie grafikę dodać. I tu chodzimy se, tu se chodzimy po prostu normalnie tak, wiecie, ludziczkiem, spacją się bije.
No i wracamy za chwilę, jak już włączę kreator. Dobra, już przeszłem do Platform Creator i są tu moby. Można dodać tu moby, jakieś lawy, coś, teleportery, brick jakiś, nie wiem, co to jest. Może postawię to tutaj. Na przykład. Dobra. Switcher jest walls i dekoracje. Enemies i hazard. Enemies to jest na przykład takie smoki, jakieś ninja,
Ty byłaś z Wiolą? Z Wiolą? Nie, zresztą po co
jakiś zombie, shark, wampiry,
Powiedziałam, że żartuję, po prostu chciałam porozmawiać.
switches, power ups. Ja se extra life dam tu ogólnie do kolesia, żeby se już pokonał te moby i klikamy test.
16 lat, mam prawo wiedzieć, gdzie wychodzisz.
Test game.
A ja mam prawo mieć święty spokój. Matka mnie wkurza. To nie jest
No i tutaj coś pisze tam, by demo. Oczywiście ja ją stworzyłem, ale tu pisze by demo, bo nie jestem. No i extra life. To są życia. Bijemy spacją te smoki. Ło, i nas zabiły. Niestety. I się odradzamy. Mamy jeszcze jedno życie i jak je stracimy ogólnie, to przegrywamy grę. Możemy też sobie dodać te życia. I jak już stworzę tą grę, może zrobię z niej serię. Jeszcze nie wiem. I tu jest misja a co complete. O, complete, powiem tak. I loading missions report.
Nie byłem tam żadnym nie wiem, no.
Wiesz co, nie chcę mi się ciebie słuchać. Poprosiłam cię o jedną, jedyną rzecz. Żebyś poszedł na tą cholerną wywiadówkę. A ty oczywiście musiałeś zapomnieć.
Dobra, no zawaliłem. Ale nie złość się. Zaraz tam wszystko wyjaśnię.
No. Dobra. No i to chyba było tyle. Możecie się tworzyć grę. Jeśli macie jakiś problem albo chcecie wiedzieć więcej czegoś o tym kreatorze, platformer albo Psychic Classic Creator, Arcade Creator, no to piszcie mi w komentarzach, dawajcie łapki w górę. No i na razie i zrobię i jeszcze pokażę wam, jak dodać muzykę do levelu. Klikamy te music i na przykład tu jest.
Ze szkołą już załatwiłam, a teraz chcę zostać z Miną.
Battlefield.
Pogadajmy, proszę. Wiem, że tam działa rozum.
Nie, Janusz, ty nic nie wiesz.
Nie.
Nawet głupiej pracy nie potrafisz włączyć. Wracam po 10 godzinach ciężkiej pracy i jeszcze muszę prać twoje skarpety.
Ja sobie dodam może tą.
Teraz to przesadzasz, przecież pomagam ci w domu.
Co takiego robisz?
Ci wymienię ci
Oj, co się włączyło, wracamy. Wrócę do was, jak już zrobię to, bo to się stało.
Jeszcze
Otworzyła mi się kolejna strona, bo klikłem te WIM, a nie można tego klikać. Klika się tylko na piosenkę, którą chcemy mieć i Select Music.
Kiedyś Monika mnie podziwiała. Byłem dla niej wzorem. A teraz jestem tylko ciężarem. Dałbym sobie radę z tym, że jest wściekła, ale ona mną gardzi. To gorsze niż dostać w pysk.
Jestem tak strasznie zmęczona. Myślałam, że dzisiaj trochę odpocznę, coś poczytam, będę miała chwilę dla siebie.
Ja to wybieram.
Ale nie, dzisiaj muszę zrobić wszystko to, co miałam zaplanowane na jutro rano.
I teraz mamy piosenkę.
Żeby zerwać się wcześniej jeszcze przed pracą, pojechać do szkoły Marysi.
I możemy dodać background, czyli to na przykład sky color, to tak zrobię.
Kobieta nie powiedziała, ale wciąż myślała o tym, co trzeba z mężem. Wpadła na pomysł, jak z nim rozmawiać i jak go zmobilizować do szukania pracy. Masz śniadanie.
O.
Ja już muszę lecieć.
Mamo, poczekaj, chciałam cię przeprosić za tamtą kłótnię. Niepotrzebnie tak na ciebie wyskoczyłam.
Niepotrzebnie.
Dobra.
Przeprosiny przyjęte.
I to wezmę.
Wierzysz się bardzo, bo chciałam z tobą o jednej rzeczy pogadać.
I teraz klikamy test i włączy nam się ta muzyka.
No, coś słucham.
Bo ja bym się chciała zapisać na taki kurs z native speakerem.
Test game.
No ale przecież wiadomo ci jak jest.
No i ładuje nam się.
Tak, ale z polskim nauczycielem. A native speaker to zupełnie inna bajka.
Ładuje nam się. No i włączyła się ta muzyka.
No to wiem o tym, dlatego znalazłam taki w miarę tani.
Click to play. I mamy już muzykę, możemy już.
Trzeba będzie tylko trochę zrozumieć. Kursowa tablica jest oznaczona.
No, też troszeczkę się lubicie nurkować. Musimy wszyscy musieć. Ile kosztuje ten kurs?
1100 zł.
Sporo. Ale dobrze, najwyżej wezmę jakieś dodatkowe zlecenie.
Wiedziałam, że mama się zgodzi. Sama ją poprosiłam,
No i co się stanie, jak stracimy te wszystkie życia?
Tylko, że musi zrobić dodatkową robotę. Ale i tak bym się było szybko zarobi tę kasę.
Już za chwilę. Pomiędzy małżonkami wciąż dochodzi do kłótni. Wiesz co, życz mi dobrze, bo nie ręczę za siebie. 52-latka żali się przyjaciółce. Myślę o robocie. To nie jest ten mężczyzna.
Dedniemy i mission failure, czyli że przegraliśmy misję.
Mąż przetrwa trudne chwile.
No i to tyle chyba, co chciałem pokazać. Trzymajcie się do następnego odcinka. Bye bye!